My heart love, my heart love. Watching scenes outside my window, passing pictures by, listening old hits on the radio, soundtrack of my life. Can't you feel nostalgia around? Can't you feel memories on the run? I've got to find myself in past that I left all behind. I've got to fight myself to leave all the pain in my mind. Start again and come back where I've been. Start again and come back.
No, patrząc na wyniki, to pierwsze, co mnie no, uderzyło, to jest coś niesamowitego. Tak naprawdę to trasa była juniorek. Była w tym roku nieco dłuższa, tak mniej więcej o minutę, nazwijmy to czas. Natomiast czas zwyciężczyni. Juniorki młodsze biegły razem z juniorkami, a ja już w tej chwili myślę o wyjeździe na Mistrzostwa Świata i dla mnie ta podział, ten podział na kategorie ma owszem znaczenie, że, ale bardziej mnie interesuje tak zwany open, czyli juniorki, juniorki młodsze razem. To Magda Diaz w swoim debiucie w biegu alpejskim, nigdy nie zdarzyło jej się jeszcze w alpejskim biegać, pobiegła w czasie dwadzieścia sześć minut trzydzieści siedem sekund. Jeżeli tą minutę, myślę, uważam, że minimum to jest minuta, odejmę od jej czasu, wyjdzie mi, że pobiegła dwadzieścia sekund szybciej niż Dominika Wiśniewska w roku dwa tysiące czwartym, gdy później zajęła czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata. I później przez te dziesięć lat żadnej zawodniczce nie udało się zbliżyć do tego czasu bardziej niż na minutę.
Dzisiaj jest to dwudziesty drugi Ogólnopolski Bieg Śnieżnicki. Stawiła się cała czołówka krajowa, z wyjątkiem jednego zawodnika, który w tamtym roku zdobył Mistrzostwo Polski. Natomiast wyniki zawodów Jak zarówno w kategorii juniorów, jak i w seniorkach, w seniorach były bardzo dobre. Z tego się cieszymy, bo najlepsze cztery osoby w poszczególnych kategoriach wiekowych pojadą na Mistrzostwa Świata, zarówno w juniorach, jak i w kategoriach seniorów.
Jeżeli chodzi o juniorów, no to tutaj nie było zaskoczenia, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, bo Damian Sator, nawet mi się taki sen przyśnił, że z jakiegoś tam powodu nie przyjechał tu i nie wystartował. Tymczasem wystartował jak najbardziej, zwyciężył. No, z tym czasem to jest, ten czas dawał, yy, daje zazwyczaj pierwsze miejsce później w dziesiątce na Mistrzostwach Świata. Tego nie powiem yy, publicznie, bo żeby nie deprymować zawodników, ale nie był jeszcze, dodam do tego, że nie był zmuszony do większego wysiłku, po prostu przebiegł swoje bez żadnego, bez żadnych stresów, a jest to na tyle mądry i pokładany zawodnik, że mógłby biec i ze stresem, on to potrafi, bo wie dokładnie, co na co sobie może pozwolić.
Był to mój pierwszy bieg alpejski na tym dystansie, także pierwsze trzy kilometry do pierwszej ściany biegłem tak asekuracyjnie. Później z jednym kolegą zabraliśmy się na ścianie, biegliśmy w dwójkę. On później został, ja biegłem swoim tempem i no i tak już do końca. Nie biegło mi się tak ciężko, spodziewałem się gorszej trasy, różne opowieści słyszałem o tej trasie, ale nie było tak ciężko. Przygotowywałem się do tego biegu, nie powiem, po Mistrzostwach Polski to była główna moja impreza. Także myślę, że przygotowania były, były i to bardzo solidnie przepracowane. Złoty medal, który dzisiaj zdobyłem, jest dla mnie nagrodą za tą wyczerpującą pracę, którą przeszedłem razem z trenerem, który mnie przygotowywał i bardzo mu teraz dziękuję.
Poza Damianem Satorem, który z powodzeniem startuje na bieżni, to ci zawodnicy, którzy na bieżni zdobywają medale i radzą sobie w biegach anglosaskich, czyli takich, gdzie się wbiega i zbiega z góry, no tutaj w sensie takim, no, patrząc pod kątem reprezentacyjnym, to nie istnieli, dostali, przegrali z, z osobami znacznie słabszymi. Jeżeli chodzi o kobiety, to no, Ania Celińska, można się było tego spodziewać, pobiega wolniej niż w zeszłym roku, no ale też, mówiąc szczerze, nie była zmuszona do, do większego wysiłku. Ona jest w tej chwili w czasie, w trakcie ciężkiego treningu, a docelowy start szesnastego sierpnia Manitou Springs, Mistrzostwa Świata w długodystansowym biegu górskim, trasa, półmaraton pod górę, start na wysokości tysiąc osiemset metrów, czterysta metrów ponad wyżej niż, niż meta dzisiejszych zawodów, co dla niektórych osób już też jest znaczącą wysokością. Meta tamtych zawodów, w których Ania Celińska chce wystartować z powodzeniem.
Na cztery dwieście czy cztery trzysta, coś w tym rodzaju. cztery dwieście chyba. Nieważne, w każdym razie ponad cztery tysiące metrów.
A pan oczywiście jest największym fanem kogo?
Z największym fanem mamusi.
Tak? Widzieliśmy już ją dzisiaj?
Jeszcze nie. Jeszcze nie, dlatego bacznie wypatrujemy.
Jak jest przygotowana do dzisiejszego biegu?
A to się okaże właśnie. Im szybciej ją zobaczymy, tym lepiej przygotowana.
Emocje dla was trojga?
Tak.
Mamy, taty i dzieciątka?
Tak jest.
Pierwsze biegi dla maleństwa?
No, mały już ze mną trzy biegi przeleciał, także. W wózku, bo w wózku, ale na każdym biegu był lepszy od długość wózka.
Czyli zaprawiony w kibicowaniu.
Tak jest. W kibicowaniu, w bieganiu.
Dominika Wiśniewska chorowała, trzydzieści, temperatura trzydzieści dziewięć. Mówiąc szczerze, już teraz, jak, już, jak ją widziałem pod schroniskiem, to widziałem, że ma problemy z oddychaniem, z nabieraniem powietrza, że nos jest zupełnie nieczynny. No chwała jej za to, że w tych warunkach zdecydowała się na start.
Moje przygotowania ostatnio troszeczkę uległy, e, znaczy no, troszkę się popsuły, ponieważ właśnie byłam chora, no, tydzień temu przez sześć dni w zasadzie nie biegałam, miałam gorączkę trzydzieści dziewięć, także no, przygotowania były ciężkie, mocno mnie dosyć e, osłabiła ta choroba, no, dlatego też dzisiaj się też dość fatalnie biegło, no, ale zastanawiałam się ogólnie nad startem, ale w końcu zdecydowałam się, no i drugie miejsce w zasadzie mnie satysfakcjonuje, aczkolwiek pewnie gdyby nie była nie ta choroba, to nie byłabym zbyt zadowolona z drugiego miejsca.
Walking through my city dark streets, with memories I found, meeting all those living zombies, bringing back to life. Can't you feel nostalgia around? Can't you feel memories on the run? I've got to find myself in past that I left all behind. I've got to find myself to relieve all the pain in my mind. Start again and come back where I've been. Start again and come back. Watching scenes outside my window, passing pictures by, listening old hits on the radio, soundtrack of my life.
Na tyle sił, ile Bóg dał, to tyle, tyle miałem, że dobrze mi się biegło. Droga jaka ładnie wyrównana jest tam. Pani szanowna, kiedyś tak nie było, tam był taki wąwóz, matka, teraz równina. Także bardzo dobrze, no. Siły nad zamiary. Ten pan mnie gonił, on mnie dopingował. Ja nie chciałem jeszcze tak.
Tak, droga prosta była, ale tylko momentami, a były takie ściany, że trzeba było się wspinać i dzięki panu widziałem, którędy biec, bo pan cały czas przede mną.
No, no.
Biegło się no lepiej jak w zeszłym roku, była taka pogoda bardziej sprzyjająca. No trasa jak zwykle fajna, widoki przepiękne. Czas o, chyba pięć minut lepszy uzyskałem, także no, trochę popracowałem w zimie, w okresie przygotowawczym, to wyniki musiały przyjść same.
Było ciekawie i bardzo wysoki poziom. Jak popatrzę na czasy, to juniorek, nie wiem, czy były w ogóle kiedyś taki bieg tutaj, gdzie były takie czasy tych, tych osób.
siedemdziesiąt sześć skończę, jak Bóg da w grudniu, to już panie siły nad zamiary. To bliżej nieba, ale pani do nieba nie chcą wziąć jeszcze starego.
Pana nie, nie chcą zabrać, bo pan cały czas biega.